Cześć, witam Was serdecznie w tym noworocznym filmie. Jak widzicie, za mną zima przyszła, zrobiło się biało, fajnie, dosyć fajnie mrozi, bo w nocy w okolicach minus 7, w ciągu dnia minus 2, minus 3 do minus 4, więc taki mróz nie za duży, ale skrzypi pod nogami, dosyć sympatyczna pogoda. Chociaż ja jestem zwolennikiem prawdziwej zimy, dla mnie może być po minus 20 i ja się tej zimy nie boję. Na początku chciałbym Wam złożyć wszystkim tutaj oglądającym wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby co tam sobie wymarzycie, żeby się Wam spełniło i żeby było tak, jak powinno być. Każdy ma jakieś tam plany, więc dążcie do tej realizacji tych planów. Nie wpadł mi, nie wiem czemu, film nowo bożonarodzeniowy. Nie wiem dlaczego, ale już nie będę wrzucał starego takiego filmu. I dzisiaj do Was przychodzę z tematem zużycia prądu przez pompę ciepła za okres grudzień. Za cały grudzień podsumowanie właśnie opału, zużycia tego prądu na ogrzanie tego domu. Mam to przedstawione fajnie w tabelce, więc zaraz Wam to przedstawię. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym Wam tutaj powiedzieć, jak grzejemy ten dom, czym grzejemy. Dla tych, co nie wiedzą, pokażę Wam, jaką mamy pompę, pokażę Wam, co mamy do ogrzania. Tutaj, jak możecie zauważyć, jest nasz rozbójnik, czyli pompa Mitsubishi o mocy 10 kW. Jest to pompa, która grzeje nam cały dom oraz ciepłą wodę użytkową. Jest to jedyne źródło ogrzewania, jakie posiadamy i nie boimy się tego powiedzieć, bo wiele osób mówi, że nie powinno być jednego źródła ogrzewania ze względu na to, że jak zabraknie prądu, co zrobicie? Uważam, że jeżeli nawet by zabrakło prądu na 2 dni, to na spokojnie utrzyma się temperatura taka, jak powinna być w domu, w środku. Wiadomo, troszkę spadnie, ale będzie można spokojnie przez te 2 dni przeżyć w tym domu. Jedynie co, to na drugi dzień pewnie będzie już chłodniejsza woda, żeby się umyć, więc tutaj by się bardziej pojawił problem, ale mamy na to rozwiązanie. Jest dużo śniegu, więc damy radę. Wracając do tego bohatera, za mną jest to pompa, która fajnie sobie może dobierać moc do temperatury, do warunków jakby zewnętrznych, czyli jeżeli tutaj jest teraz 10 kW, a mamy, nie wiem, 2 stopnie na plusie, no to ona sobie zjedzie do mocy 8, 6, więc to jest bardzo fajna zaleta. Posadowiona na bloczkach betonowych. Dla osób, którzy planują mieć taką pompę, bardziej idźcie sobie w jakiś stelaż, żeby móc później w przyszłości zamontować sobie tackę, bo ma 5 otworów. Tutaj, jak możecie zauważyć, garaż mamy w bryle domu. Ten garaż na pewno studzi, chłodzi nam pomieszczenia w środku. Mamy też duże okna. Całość domu to jest prawie 300 metrów z garażem. My osobiście garażu nie grzejemy, więc po podłodze grzejemy 200, 130, jakieś 260-270 metrów.
Całość mamy na podłogówce, więc tutaj ogrzewanie jest niskotemperaturowe. Grzejemy sobie to na jakimś parametrze, ja wiem, 28 stopni, więc niedużym. COP mamy w granicach 4, więc dosyć fajnie to wychodzi. Podłoga i poddasze też są bardzo fajnie ocieplone. Tutaj bryła jest ocieplona 25 cm stropianem, gdzie niegdzie jeszcze więcej, bo równaliśmy troszkę ściany. Wszystkie okna mamy do ziemi. Więc taka mniej więcej bryła jest naszego domu. Za chwilę przejdę. Temperatura w pomieszczeniu to jest 22-20,5 stopnia, więc jest bardzo fajnie na górze, wiadomo, jest troszkę cieplej. I już Wam mówię też, jaką utrzymujemy. Temperatury w pomieszczeniach utrzymujemy 22-22,5 stopnia. Czasem jak przyświeci słonko, no to wiadomo, podbije tą temperaturę troszkę jeszcze wyżej. Jeżeli chodzi o górę, to na górze jest zawsze trochę cieplej. 1,5 stopnia na pewno więcej. Jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową, 45-46 stopni. Spada poniżej 8 stopni, włącza się nam pompa, podgrzewa wodę użytkową. Utrzymujemy 45 stopni wody użytkowej ze względu na to, że cały czas korzystamy z tej wody, więc jakby nie ma według mnie możliwości, żeby się jakieś zrobiły bakterie, ponieważ cały czas jest obieg wody. Jak nie ma nas, to zawsze podgrzewam troszkę wyżej tą temperaturę wody, żeby gdzieś tam zabić te bakterie. Ale przechodźmy już właśnie do tego, co Was pewnie najbardziej interesuje, czyli do kwot, do zużycia. Już chyba tradycją stało się, że wyciągam moją ściągawkę i już Wam przedstawiam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o zużycie. Zużycie za miesiąc grudzień jest 542,2 kWh. 129,5 kWh poszło na ciepłą wodę użytkową. Łącznie daje nam to 671,7 kWh. Przemnożąc to przez złoty 20, daje nam wynik 806 zł 806 zł 4 grosze. Przemnożąc to przez złoty 50, daje nam to wynik 1007 zł i 55 groszy. Zrobiłem to w dwóch wersjach. My ostatnio zapłaciliśmy za prąd rzeczywisty, czyli taki, gdzie miałem zużycie i kwotę i sobie to przedzieliłem. To wyszło mi tam bodajże złoty 10. Zaokrągliłem to do złoty 20. Zaokrągliłem też to do złoty 50 ze względu na to, że mają być jakieś tam podwyżki, więc żebyście wiedzieli, jak to się mniej więcej przedstawia. Uważam, że jest to wynik za taką przestrzeń optymalnie super fajny. <laughs> Jest to wynik naprawdę fajny ze względu na to, że po prostu Myślę, że na pewno bym tonę peletu czy tonę ekogroszku tutaj spalił. A tutaj mam czysto, bez pracy, bez wrzucania, bez czyszczenia. Nic mnie po prostu nie interesuje. Mieszka się jak w bloku. Wiadomo, jest wyższy koszt na początku, ale później ta wygoda jakby na pewno oddaje to, co zainwestowaliśmy. My jesteśmy też na taryfie G11 z Energii, czyli całodobowa, bez żadnych ulepszaczy, czyli tańsze weekendy, nie wiem, tańsze noce. Mamy jednakową cenę, więc myślę, że gdzieś tam ten wynik nie jest najgorszy. Jeżeli uważacie inaczej, piszcie w komentarzach. Chętnie też się dowiem, jakie u Was są wyniki. Przypominam, że jest to miesiąc bez paneli, czyli rzeczywisty prąd, jaki po prostu dom wykorzystał na ogrzanie, jak pompa wykorzystała na ogrzanie. Ja się z Wami żegnam. Zostawcie subskrypcję. Słuchajcie, chciałbym jeszcze nadmienić, jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową, to posiadamy cyrkulację wody, więc to też na pewno troszkę zużycie podbija, ponieważ na przestrzeni dni, miesięcy po prostu ta woda jakby szybciej się studzi, ale z drugiej strony dla nas jest bardzo komfortowo, bo nie czekamy, aż zimna woda zleci z kranu, tylko po prostu w ciągu 2 sekund mamy gorącą wodę w kranie, więc dla nas jest to bardzo duża wygoda. Jeżeli chodzi o poddasze, poddasze mamy ocieplone wełną, właśnie o tej niskiej lambdzie, dzięki czemu pewnie też ma to wpływ na te zużycie. Taka krótka informacja jeszcze ode mnie na zakończenie. Trzymajcie się i do następnego. Hej.